Odejdź. Yo, yo, nie słyszę was, niestety. Robimy teścik, ciekawe, czy mi się uda. Dawno nie grałem w ten tryb w sumie. Jeden klocuszek, drugi klocuszek, bomba, klat, dobra. Facebook mi tu będzie, jakieś dyrdy małe, kurde, wyłącz mi to. Pyk, pyk, myk. Ty, ale tu nie ma żadnego żelaza, co jest? Co tam jest? Nejzo, ty, ale żelazo mi daj. O, no już się robi nieciekawie, już się... Bum. Tu było żelazo, ja pierdzielę, jestem upośledzony jakiś. Bo ja tu nie włożyłem węgla, jasny gwint. O, są hejbale, yy, żarcie, bo to jest bardzo ważna rzecz. Graczy. Dobra, wiadomość jest dobra taka, że jestem daleko od innych. Ten coś tam kombinuje już na mnie, już widzę to. Maciursko jedne. Teraz tu nie ma nic, żadnych diaksów, nic. Płoń, płoń, przepalaj. Tu liści nie ma, nie? No niestety chyba nie ma liści. Sobie nie ogarnę bo tych jabłek. Przecież szansa na to, żeby mi wypadły, tak byłyby niskie. O, dripstone. Raczej dużo z moimi umiejętnościami z nimi nic, nic nie zrobię. O, cobweb. Też raczej go nie wykorzystam. Ale hamuwa, wariacie. No i co, wypierdzielaj mi stąd. Przestań mi tu łazić gdzieś. Siusiaczku. Czemu ja kopałem kamiennym kilofem cały czas? Jestem ułomny jakiś, naprawdę. Diamenty w końcu! Jak to zmniejszenie borderów? Już? A nie, za dwie minuty dopiero, dobra, git. Co to za dźwięki? Ty, jednak nie dwie minuty, ty, już leci! Dobra, bierzemy żelazo i lecimy stąd. Czekaj, w którą to stronę border? Tam muszę iść? Dobra, border już się zatrzymał trochę. Mogę szybciutko sobie zrobić jakieś rzeczy. Chestplate, chestplate trzeba zrobić. Tragiczny w tą grę, ty.
Jakiego masz seta, Stefan?
Człowieku, mógłbyś stąd odejść? Odejdź, odejdź, nie, człowieku. Hej, tam, tam croofix jest, nie?
Zabiłem go już.
Nie, człowieku, wypierdalaj stąd. Człowieku, odejdź. Odejdź stąd. Kurwa, jaki frajer. Ja pierdzielę, z siekiery go tak porobić. <laughs> Aż przykro się na to patrzy. Ja pierdzielę, człowieku. Co miałem zrobić? Węgiel, węgiel. Tarek, to mają być moi przeciwnicy, to ja ten. A gdzie jest taki? Tam był enchanting jakiś. Miałem, mam tu jest, jest. Może. Dobra, człowieku, chwila. I'm breaking, I'm breaking. Dobra, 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 już, już, już. Już idę, już idę, no człowieku, spokojnie, ty. Ile to bije? Gdzie jest ten mój ten, co przepalałem tu? To wezmę ze sobą, bo ja nie chcę stracić tego. Dobra, luźno, luźno, luźno.
Dzień
Co to było? Kurwa, jaki przester!
tobą chleb. Felek, felek.
Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow!
Ej, zostaw mnie, mam loa!
Człowieku, masz takie przestery, że tego się zrozumieć nie da.
Zostaliśmy tylko we dwoje.
Idź ode mnie, idź ode mnie.
Ja, ja cię... Ja cię nie rozumiem. Ja cię nie rozumiem, minister Stefan.
Jak to? Ojej, oj, ty człowieku.
Stefan. Ej. Ja mam propozycję, nie? Ja mam propozycję.
O ty!
Ej, chłopczy, chłopczy.
O nie! O nie, co ty masz za systemy, chłopie?
Pracuje się, to się ma. Wiesz, co to znaczy praca?
Jest, nie. Tak, wiem, odejdź.
Ja cię zniszczę psychicznie! Praca! Praca, praca, praca! Praca!
Nie!
Praca! Co?
Jajco.
To się serio obok granicy zrespiłem akurat. O, to super. Felek jeszcze, kurwa, super, bomba klat. To idę go chyba od razu rozpiermandolić, bo to nawet nie ma co. Będzie mi teraz to serce biło tu cały czas, tak? No, człowieku, teraz to się szykuj na sromotny wpieprz. Yy, znaczy, solidnie, o, cześć, cześć kolego, cześć, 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 cześć. Cześć, cześć. Dobra, leży, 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 leży. Git, git, git. Jestem, jestem takim graczem tego Minecrafta, jestem tak p***any. Jestem tak dowalony. O, jeszcze widzę wszystkich graczy. No i bomba. Y, czy mam jakieś piecyki? Mam jakieś piecyki.
A?
O, cześć Nejzo. Nie wiem, co ty gadasz, bo jesteś za daleko ode mnie i cię mój amplifikator nie wyłapuje, ale wiesz co? Idę ci wywalić bombę. Idę ci wywalić bombę. A nie mam jak.
Mam diamentowego seta.
To wiesz co, jednak nie idę ci wywalić bomby. Ja jednak, jednak, jednak rezygnuję, stary, jednak rezygnuję. Zabiłbym za enchanting. O, tam już jest bedrock, tam już nie pójdziemy. O! O, ten goście, co go zabiłem, to wyszedł z gry. No, widać jaki rage quitter. Nie daje sobie rady z takim prosem jak ja. Czy ty... Kur... A prawie kowadło mnie zabiło. Jasny gwint, ja się wystraszyłem tego gówna. Zmniejszenie borderu i jakiś żaden problem tam. Jakiś lucik, skrzyneczka, coś ten deseń. Fajnie by było, ale chyba, chyba chuj do dupy. E, znaczy szyszkami w dziuple. Znowu? Ty! A się jeszcze nie przygotowałem za bardzo. Ja chyba zrobię sobie tunele takie ewakuacyjne na cały środek, żeby w razie czego móc uciec, o mój Boże! Kop się, kop się, kop, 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 kop. O, mam drugi level, aha, ale bomba. Szkoda, że teraz mi to nie pomoże jakoś bardzo. Ale mam drugi level. Co tu jest?
Nikt.
A, dobra, <laughs> ufam, że nikogo tu nie ma. Dobra, to ty sobie tam wiesz, szukaj sobie życia dobrego i tak dalej. Filipka zabij, Krofiksiuka, wiesz o co chodzi. No, znowu border leci, no okej. Zrobiliśmy sobie szybki tunel tutaj, żeby nie mieć żadnych problemów potem w przyszłości. Ty, ale ten border zapieprza. Co jest, ty? Ty, szybciej! O, damage dostają. Ale będzie śmiesznie, gdzieś się wyłożą od tego.
Ej, bo ja też um...
Nie gadaj! Nie gadaj, że przez ten wygrałem! Ale cioty!
Coś szybki ten border, nie?
Ale cipki, ale cipki.
Za szybki border pod koniec.
Nie, nie.
Tak, ale cipki, no pewnie, no.
Właśnie dobry jest border.
Za szybki border.